Rozdział trzeci. O nieprzyjaciołach Boga nie przez naturę, lecz przez wolę przeciwną, która szkodząc im samym, szkodzi naturze dobrej, ponieważ każdy błąd, o ile nie szkodzi, nie jest błędem. W księgach świętych nieprzyjaciółmi Boga nazywają się ci, co nie przez naturę swą, lecz przez braki swoje sprzeciwiają się rozkazom Bożym, wcale Bogu przez to nie mogąc zaszkodzić, lecz sobie. Są bowiem nieprzyjaciółmi z woli sprzeciwiania się, nie zaś z mocy szkodzenia. Bóg wszak jest niezmienny i żadnym sposobem nieuszkadzany, nieuszkadzalny, a przetoż błąd tak zwanych nieprzyjaciół Boga, błąd sprzeciwiania się Bogu jest brakiem nie Boga, lecz ich brakiem i nie na czym innym polega, jeno na tym, że psuje u nich naturę dobrą. Natura więc sama nie jest przeciwna Bogu, lecz brak, błąd, ponieważ jest czymś złym, a więc przeciwnym dobru. A któż przeczyć będzie temu, iż Bóg jest najwyższym dobrem? Brak więc tak jest przeciwny Bogu, jak zło dobru jest przeciwne. Tak samo i natura jest czymś dobrym, która brak cierpi, a więc brak i temu dobru jest oczywiście przeciwny. Lecz względem Boga brak jest przeciwny, tylko jako zło względem dobra, a względem natury cierpiącej brak, nie tylko ten brak jest czymś złym, lecz też i szkodliwym. Wszystko bowiem, co jest złe, nie Bogu szkodliwe jest, lecz naturom zmiennym i zepsowalnym, ale jednak dobrym, a to wedle świadectwa samych żebraków, bo gdyby nie były dobre natury, nie mogłyby im braki szkodzić. Szkodząc bowiem, cóż im wyrządzają, jeśli nie to, że odbierają im całość, piękność, zdrowie, siłę lub cośkolwiek dobrego, co natura zazwyczaj traci lub pomniejsza w sobie przez brak. Jeśli ta strata żadna nie istnieje i nie ma żadnej szkody przez odjęcie czegoś dobrego, to też i żadnego braku nie ma, bo tak być nie może, żeby istniał brak, a nie szkodziłby. Stąd wniosek, że chociaż brak, błąd nie może szkodzić dobru niezmiennemu, ale też tylko dobru szkodzić może, bo tam tylko istnieć może, gdzie szkodzi.
Można to samo i tak powiedzieć. Braku być nie może w dobru najwyższym, ale też być go nie może, jak tylko w jakimś dobru. Samo zatem dobro może gdzieś istnieć, ale samo zło nigdzie, ponieważ natury, nawet owe, co pobudzone złą wolą skażone zostały brakami, to o ile właśnie skażone zostały, są złe, ale o ile są naturami, dobre są. A że natura skażona brakami w karaniu pozostaje, to oprócz tego, że jest dobra jako natura, ale jeszcze i to w niej dobre jest, że bez kary nie pozostała. Bo to jest sprawiedliwa rzecz, że karę ponosi, a wszystko, co sprawiedliwe, jest niewątpliwie dobre. Nikt przecież nie ponosi kary za braki natury, lecz za braki z własnej woli powstałe. Nawet jeśli braki przez nawyknienie złe i wprost wzmocnione niejako same, przyrodzony wzrost biorą, to jednak początek tego z woli powstał. Bo wszakże mówimy tutaj o brakach natury takiej, która posiada umysł zdolny do przyjęcia onego światła duchowego, za pomocą którego rozróżnić można sprawiedliwe od niesprawiedliwego.